Jeśli zamierzasz prowadzić swój sklep internetowy albo już masz własny sklep internetowy, ale on nie idzie tak do końca tak, jakbyś chciał, to zostań tutaj chwilę dłużej, bo będę mówiła m.in. o trzech błędach, jakie ja popełniłam na początku, prowadząc swój sklep internetowy. Ale najpierw się przedstawię, nazywam się Agnieszka Skupieńska, prowadzę blog pod adresem tosieopłaca.pl. Jest to blog dotyczący pracy w domu, piszę tam, mówię tam, bo mam też podcast o tym samym tytule, więc mówię o wszystkim, co związane właśnie z pracą w domu, z pracą, z prowadzeniem własnej firmy. Jest to głównie tematyka związana z freelancem, ale o prowadzeniu sklepu też już kilkakrotnie mówiłam, dlatego że od 2015 roku mam swój sklep internetowy. Jest to sklep, w którym zaczęliśmy od sprzedaży książki. Książka nosi tytuł Proste drinki. Tutaj za mną jest taka czarna, w czarnym pudełeczku. To jest właśnie ta książka. Druga obok niej, Proste szoty, to też jest nasz produkt. Oprócz książek sprzedajemy wszystkie akcesoria, które są przydatne przy robieniu drinków w domu, a więc shakery, miarki, madlery, nalewaki. Mamy też takie zestawy prezentowe, gdzie ktoś, kto chce kupić prezent takiemu domowemu barmanowi albo komuś zainteresowanemu tematem drinków, to mamy taki gotowy zestaw właśnie z książką z przepisami i z akcesoriami, ale mamy też różne inne produkty do alkoholu, do napojów, czyli m.in. szklanki, kieliszki, takie duże słoje do przygotowania większej ilości na przykład lemoniady, wieże do piwa. Mamy też takie fontanny do absyntu, tak to się nazywa, czyli takie specjalne naczynia do podawania absyntu. Dużo, dużo innych akcesoriów związanych z alkoholami. No i ten sklep prowadzimy, mówię prowadzimy, bo nie tylko ja go prowadzę, ale też mój mąż. Mamy taką małą firmę rodzinną. To jest cały czas sklep, który właściwie jest prowadzony z domu. Jest prowadzony przez dwie osoby z niewielkim wsparciem firmy logistycznej, ale o tym jeszcze będę mówić. Więc to jest dalej taki sklep, który może być prowadzony przez jedną albo dwie osoby, przez osoby, które chcą, powiedzmy, czy dorobić do etatu, czy jako jedną własną działalność taki sklep prowadzić. I chciałabym się podzielić swoim doświadczeniem, bo tak jak mówię, od 2015 roku ten sklep jest, czyli już 3,5 roku ma. W tamtym roku, czyli w 2018 roku udało nam się sprzedać akcesoriów za ponad 600 tysięcy złotych, więc to jest już całkiem niezła kwota, całkiem niezły rezultat. A wiem z doświadczenia, że kiedy się szuka w internecie albo na YouTubie, albo w ogóle w polskim internecie jakichś takich artykułów czy porad związanych z prowadzeniem sklepu, to jest mnóstwo teorii, ale praktyki już jest mało, mało takich studiów w przypadku, mało jest osób, które chętnie się dzielą swoim doświadczeniem, dzielą się tym, co u nich działa, co nie działa, co sprawdzili i jakie błędy popełnili, więc ja na tym kanale chciałabym właśnie takie materiały publikować.
Ponieważ nie jestem ekspertką, jeżeli chodzi o prowadzenie sklepu, ale właśnie mam takie doświadczenia, to chciałabym tymi doświadczeniami się podzielić i chciałabym o tych doświadczeniach opowiadać. No i dzisiaj właśnie zaczynam od błędów. Błędy zawsze najbardziej wszystkich interesują, najbardziej wszystkich ekscytują. Co to tam ktoś mógł zrobić źle i co można było zrobić lepiej, więc ja od tych błędów zacznę. Pierwszy błąd jest związany z pieniędzmi. Błąd polegał na tym, że nie policzyłam, czy to w ogóle mi się opłaca, bo tak, zanim zaczęłam sprzedawać książkę, w ogóle moja historia zaczęła się od tego, że miałam i nadal mam blog z przepisami na drinki, 2drink.pl, czyli 2drink.pl, w sieci można sobie ten blog znaleźć. Ten blog to są przepisy na drinki, koktajle, kawy, herbaty, nalewki i wszystkie napoje ogólnie rzecz biorąc. Więc miałam ten blog z przepisami na drinki, pomyślałam sobie, że fajnie by było na tym blogu coś zarobić, więc może bym coś zaczęła sprzedawać. No a ponieważ czytelnicy bloga pytali mnie o słomki, które mam na zdjęciach, no to mówię, dobra, to od słomek zaczniemy. Słomki są tanie, można je kupić w Makro, można je wystawić szybko do sprzedaży, więc tak zróbmy. Pojechaliśmy z mężem do Makro, kupiliśmy ileś tam tych słomek, wystawiłam je na Allegro. No i one się sprzedawały. To nie było tak, że to był jakiś totalnie nietrafiony pomysł na biznes, bo te słomki się sprzedawały, ale jaki był problem z nimi? Ano taki był problem, że ja sobie nie zdawałam sprawy, jak ja muszę dużo tych słomek sprzedać, żeby w ogóle na tym sklepie jakieś sensowne pieniądze zarobić. Dlatego, że jedna paczka słomek dawała mi zysku kilkadziesiąt groszy do około złotówki, zależnie od tego, jakie te słomki były, bo kilka rodzajów słomek miałam. Więc jedna paczka słomek, powiedzmy złotówka zysku. No i były takie dni, kiedy się sprzedawały 3, 4, 5 paczek, ale były takie dni, kiedy sprzedawała się jedna. I teraz jak ja sprzedałam jedną paczkę słomek, to co ja musiałam zrobić? Zapakować tę paczkę, opisać przesyłkę, iść na pocztę, odstać swoje na poczcie, nadać przesyłkę. I ja miałam za to złotówkę. Ja sobie nie zdawałam sprawy, że po prostu, żeby sprzedać, żeby wyjść na swoje, to muszę, nie wiem, 2000 paczek miesięcznie sprzedać, a czy ja byłabym w stanie zapakować 2000 paczek i je zanieść na tą pocztę? No nie wiem, <laughs> szczerze wątpię, mówiąc wprost, więc to był taki błąd, który myślę nie tylko ja popełniam, że mamy jakiś pomysł na biznes, pomysł na sklep, realizujemy go, a nie liczymy dokładnie, co musiałoby się stać, ile ja musiałabym sprzedać, żeby wyjść na swoje, żeby zarobić tyle, ile ja chciałabym zarobić. Powiedzmy, że jestem rękodzielnikiem, umiem robić świetne czapki na drutach, tylko że z jednej czapki mogę mieć najwyżej powiedzmy 10 zł zysku. Już po odliczeniu podatku dochodowego i po odliczeniu materiałów i tak dalej. Więc 10 zł zysku. I teraz, żeby zarobić jednego dnia 200 zł, łatwo policzyć, 20 czapek musiałabym sprzedać. Czy ja jestem w stanie 20 czapek jednego dnia zrobić na drutach i jeszcze oprócz tego ogarnąć wysyłkę tego i obsługę klientów? No to już jest bardzo wątpliwe, dlatego to jest taki błąd, o którym ja mówię na samym początku, przed którym przestrzegam. Jeżeli chcesz założyć sklep internetowy, zacznij od policzenia. Jeszcze zanim zamówisz towar, oszacuj, ile musisz sprzedać tego, co chcesz sprzedać, żeby wyjść na swoje.
I to jest taki pierwszy błąd, który popełniłam. Drugi błąd też ma związek z pieniędzmi, tylko tutaj jest to taki błąd polegający na tym, że nie wydawałam za dużo pieniędzy na reklamę. Bo ja miałam ten blog z przepisami, wydawało mi się, że kiedy ja sobie wprowadzę do sprzedaży jakieś produkty, to wystarczy, że ja je opublikuję na blogu, opublikuję, że mam sklep, że sprzedaję, jakiś widget wrzucę na blog, wrzucę sobie to na fanpage i to się sprzeda. No i trochę faktycznie tak było, to znaczy trochę się tego sprzedawało się mniej więcej jakieś 30-50 zamówień miesięcznie udawało się sprzedać bez reklamy, ale kiedy zaczęliśmy te pieniądze w reklamę inwestować, to okazało się, że ten sklep może iść dużo szybciej, dużo więcej sprzedawać i tak jak kiedyś właśnie w miesiąc sprzedawaliśmy powiedzmy 30 zamówień, tak teraz 30-50, tak teraz w weekend możemy tyle samo zamówień przyjąć w naszym sklepie, bo właśnie reklamujemy się w Google, reklamujemy się w Google Shopping, w Google AdWords, w program partnerski mamy własny, czyli inne strony reklamują nas w zamian za prowizję. Mamy reklamę na Facebooku, jakiś tam remarketing i dopiero to wszystko połączone daje nam takie dosyć sensowne liczby zamówień, które pozwalają, no, żeby ten sklep był rentowny i żeby ten sklep doszedł do takiego momentu, że właściwie myślę, że w tej chwili czteroosobowa rodzina mogłaby się z zysków z tego sklepu utrzymać. Także drugi błąd, nie wydawałam pieniędzy na reklamę, a kiedy zaczęliśmy to robić, to okazało się, że ten sklep rośnie dużo, dużo szybciej. I trzecia sprawa, trzeci błąd to jest to, że ja nie przemyślałam tego, gdzie ja to w ogóle będę trzymać, to co chcę sprzedawać. Bo tak, ten eksperyment ze słomkami skończył się dosyć szybko, no bo nie było zysków, to po jakimś miesiącu zamknęliśmy interes. Jakiś czas odczekaliśmy, a potem wymyśliłam właśnie, że chcę mieć książkę, chcę napisać książkę, chcę sprzedać moim czytelnikom książkę z przepisami na drinki. No i zrobiłam przepisy, zdjęcia, dałam książkę do składu, ona została wydrukowana, zamówiliśmy 500 sztuk nakładu na początek. No i odebraliśmy te pudełka z drukarni i to było 17 takich pudełek, 17 pudełek. No i teraz jak ja zobaczyłam te 17 pudełek, to dopiero wpadłam na taką myśl, a gdzie ja to w ogóle będę trzymać? Bo nie mam domu z ogrodem, nie mam strychu, nie mam garażu, nie mam nie wiadomo czego jeszcze, jakiegoś magazynu i tak dalej. Mieszkamy w dwupokojowym mieszkaniu w bloku, więc gdzieś to trzeba było trzymać, więc wnieśliśmy te 17 pudełek na górę, na trzecie piętro. Rozłożyłam je absolutnie wszędzie, gdzie się dało. Do tapczanu, do szafy, gdzieś tam za jakieś zasłonki, żeby to nie stało w przejściu, ale i tak tego było dosyć dużo, bo tak, oprócz tego, że my mieliśmy te pudełka z książkami, no to trzeba było jeszcze te książki w czymś wysyłać. Ja wysyłałam je na początku w kopertach bąbelkowych.
No i teraz wyobraźcie sobie, że 10 kopert bąbelkowych, które są dosyć puchate, to jest mniej więcej taka paczka, 10 kopert. A co to jest 10 kopert? No 10 kopert to jest nic. Ja nie chciałam sprzedawać 10 książek w miesiącu, tylko jakąś taką sensowną ilość. Zresztą w pierwszym miesiącu sprzedało się ich tam ponad 100, czyli ja tych kopert bąbelkowych musiałam mieć po prostu dużo. No i gdzie to znowu trzymać? Potem rozwijaliśmy ten sklep bardzo, bardzo powoli, stopniowo i dodawaliśmy kolejne rzeczy, takie jak shakery, miarki, madlery, nalewaki. Te miarki, madlery, nalewaki to są drobne akcesoria i to tam gdzieś tam do jednej szuflady się upchało, ale już shakerów, żeby dostać jakiś sensowny rabat, musiałam zamówić 30. No i znowu to było takie pudło. No i to pudło też gdzieś trzeba było trzymać. Także ja zaczynając myśleć o tym sklepie, planując to, w ogóle tego nie wzięłam pod uwagę. Wtedy już policzyłam, co musiałoby się stać, żeby zarobić, bo ten pierwszy błąd ze słomkami czegoś mnie nauczył, ale właśnie nie pomyślałam, jakie to będą gabaryty, jakie to będą produkty, jakiej to będzie wielkości wszystko i jak tego dużo będzie. I w pewnym momencie doszliśmy do takiego miejsca, że wszędzie w domu były te shakery, wszędzie były zestawy prezentowe, bo potem jeszcze był świetny pomysł z zestawami prezentowymi, a co ja mogę? Przecież mogę sobie zrobić to w domu. Co to dla mnie, prawda? Więc jeszcze pudełka, wstążki, wypełnienie, rafia, która gdzieś tam wszędzie walała się po domu. Co to dla nas? Więc tego było już tak strasznie dużo, że absolutnie nie dało się dalej sklepu rozwinąć. No i trzeba było coś z tym zrobić. Skorzystaliśmy z usług firmy logistycznej. To jest też fajne rozwiązanie, które polecam, bo firma logistyczna zdejmuje z nas absolutnie wszystko, co jest związane z wysyłką, czyli magazynują towar, przyjmują dostawy, oglądają, rozkładają i tak dalej. Kiedy spływa zamówienie, pakują, wysyłają do klienta i ja w ogóle nie dotykam się do tego. My teraz w tym sklepie zajmujemy się tym, że reklamujemy sklep, zajmujemy się odpowiedziami na pytania klientów, jak dzwonią, to odbieramy telefon i tam udzielamy wyjaśnień, odpowiadamy na maile, załatwiamy reklamację i to jest wszystko. No i oczywiście planujemy, jak poszerzyć asortyment i kontaktujemy się z dostawcami, ale dostawy też już nie przychodzą do nas, tylko przychodzą bezpośrednio do magazynu. Także ten błąd udało się naprawić, no tak jak zresztą poprzednie. Ale to był też taki błąd, który hamował nasz rozwój i hamuje rozwój takiego małego domowego sklepu, bo po prostu jeżeli nie masz dużo miejsca, to ten asortyment możesz rozwijać do pewnego momentu, a potem dochodzisz do ściany. I to były takie trzy błędy, czyli to, że na początku nie policzyłam, czy to mi się będzie opłacać i w jakim momencie będzie mi się opłacać, ile ja muszę sprzedać, żeby mi się to opłacało. Druga rzecz, czyli za późno zaczęłam inwestować pieniądze w reklamę, bo liczyłam na to, że to się sprzeda samo, że nie wiem, pocztą pantoflową, że mam świetny towar, to ludzie to kupią, a tak nie jest, dlatego że sklepów internetowych jest bardzo dużo, wszyscy mają świetny towar, wszyscy mają tanią wysyłkę, wszyscy mają dobrą obsługę, więc musisz się reklamować.
No i trzecia rzecz, ta logistyka, właściwie brak pomyślenia, co ja z tym wszystkim zrobię, jak ja już to kupię, jak ja już to przyniosę do domu i gdzie ja to poustawiam. I to były takie trzy błędy. Na stronie tosieopłaca.pl/prezenty będę miała dla Ciebie, <laughs> jak sama nazwa wskazuje, prezenty. Będę tam umieszczać różne kalkulatory, listy, checklisty i jakieś inne różne narzędzia, które przydadzą Ci się przy prowadzeniu sklepu internetowego, więc zajrzyj tam koniecznie. Tosieopłaca.pl/prezenty. Dzisiaj dziękuję za uwagę, zasubskrybuj sobie ten kanał i zaglądaj tutaj, bo <laughs> plan jest taki, żeby raz w tygodniu pojawiał się tutaj nowy odcinek związany z prowadzeniem sklepu internetowego. Może to będą czasami porady, może będą moje jakieś wskazówki, trochę mojej historii, ale na pewno nie zabraknie konkretów, bo ja zawsze lubię konkrety, a nie jakieś lanie wody i gadanie nie wiadomo o czym. Także dzisiaj <laughs> dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.